Ahoj załoga! Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić przepysznego pstrąga. Tak on wygląda. Pamiętajcie, że pstrąg jest wyśmienitą rybą do zrobienia. Dlaczego? Dlatego, że nie ma łusek. Nie musimy tego skrobać, nigdzie tego nie będzie na ścianach. Będzie naprawdę cud miód i czysto. Najpierw Wam pokażę, jak to wszystko ma wyglądać, z czym to będziemy jedli, z czym to będziemy robić. Będziemy tę rybę piec w 200 stopniach na 20-25 minut. Potrzebujemy do tego wszystkiego tak. Dwa pstrągi, masło, czosnek, koperek. Będziemy robić masło czosnkowe do tego. Cytrynę sobie sparzyłem, porządnie wyszorowałem. Świeży rozmaryn, pietruszka, papryka czerwona, pieprz mielony czarny, oczywiście sól. I do tego ja będę dodawał sobie warzywa. Ja te warzywa sobie wcześniej ugotowałem. To są ziemniaczki, baby kukurycki, marchewki, groszek. Oczywiście to już nie jest baby, ale fasolkę szparagową. Dobra, zabieramy się za robienie masła czosnkowego. Ja tutaj mam kawałek masła, około 70 gramów. Wciskam ząbek czosnku. Dodaję dwie szczypty soli i to już sobie musimy wymieszać. Dobra, jak na razie wystarczy. Kroję sobie koperek, wcześniej go sobie oczywiście umyłem, delikatnie wysuszyłem, kroję go sobie bardzo drobno. Dobra, taki koperek sobie tutaj wrzucamy do masła naszego czosnkowego. Dobra, masło już mam wymieszane. Cudownie pachnie, odstawiam sobie na bok. W tym momencie na moją piękną deskę wyciągam sobie pstrągi. Cytrynkę sobie przegrawam na pół i kroję plaster. I teraz tak, zostało mi tutaj pół cytryny. Delikatnie sobie skrapiam cytrynę.
Pamiętajcie, te pół cytryny ma wystarczy na dwa pstrągi. Delikatnie, dosłownie pół szczypty soli na jedną stronę, pół szczypty na drugą. Tego dodaję sobie po pół szczypty pieprzu, jedna, druga strona. Teraz nacinam sobie pstrąga po prostu po skosie, co 2,5, co 3 cm sobie pstrąga nacinam. I w tym momencie daję sobie czerwoną paprykę dla smaku, dla wyglądu i dla aromatu oczywiście. I to wcieram sobie w tego pstrąga. Do środka teraz daję nasze masło czosnkowe. Wezmę sobie już to ręką. I wcieram po prostu w mięso. Wcieram sobie to w mięso u góry, na dole i oczywiście zostawiam kawałki masła. Wkładam sobie 3 kawałeczki cytryny. Do tego po to mam rozmaryn, gałązka rozmarynu. Nasze pstrągi mamy już gotowe. Wyścieliłem sobie naczynie żaroodporne folią aluminiową. Dałem nasze dwa pstrągi. Teraz je będę wrzucał, pamiętajcie, 200 stopni na 20-25 minut. Ale mam ten drugi kawałek folii aluminiowej. Przykrywam sobie pstrągi na 10 minut. Po 10 minutach tą górę ściągnę i wtedy zostawię je na 10 minut jeszcze, aby się skórka pięknie przypiekła. Tak więc sobie zamykam świecącą stroną do środka. Matowa strona nie odbija ciepła. Świecąca strona odbija ciepło, dlatego świecąca strona musi być w środku, żeby tam cały czas było ciepło, a matowa strona to ciepło przyjmie. W międzyczasie, jak pstrąg jest w piecu, ja sobie przygotuję warzywa. Rozgrzewam sobie patelnię. I teraz tak, ziemniaczki przekrawam sobie na pół. Będę je smażył na maśle z koperkiem i z czosnkiem, które dodawałem do środka do pstrąga. A znowu nasze warzywa będę smażył na maśle z dodatkiem brązowego cukru, dosłownie mała łyżeczka. Ok, zaraz wrzucam sobie to na patelnię, ale jeszcze do ziemniaków dodam sobie rozmaryn. Z tej gałązki ściągamy igiełki, bardzo łatwo to nam idzie i sobie je będziemy tutaj siekać bardzo drobno.
Rozmaryn mam posiekany, wrzucam go tutaj do masełka i sobie to znowu wymieszam. Tak więc zabieram się za smażenie. Tutaj mam masło z rozmarynem. Tutaj mam zwykłe masło. Zwykłe masło wrzucam na dużą patelnię. Widzimy, że jest rozgrzana. Dajemy sobie na bardzo mały gaz, żeby nam się masło nie spaliło. A masło z przyprawami daję sobie na troszeczkę mniejszą patelnię, bo nie potrzebuję większej. Do masła z przyprawami wrzuciliśmy sobie nasze ziemniaki pokrojone, a do masła bez żadnych przypraw wrzucam sobie nasze warzywa. I teraz sobie to delikatnie wszystko podsmażam. Nasze pstrągi są już 10 minut w piecu, więc ściągam z nich górną folię i zostawiam na kolejne 10 minut. Nasze warzywka nam już się smażą delikatnie, więc podsypuję to brązowym cukrem. One były gotowane w osolonej wodzie, więc ja już tej soli nie będę dawał. I teraz czekamy, aż nam się to wszystko skarmelizuje. Trzy ziemniaczki nam się super robią. Już nam się te warzywka zrobiły, więc ściągam to na ręcznik papierowy. Z drugiej strony ściągam sobie nasze ziemniaczki. Pstrągi już są gotowe, tak więc wyciągam. Tak wygląda mój pstrąg, proszę zobaczyć. Prześlicznie wygląda. W środku jest świetny, od góry jest upieczony. Piękny. Jest bardzo delikatny, ciężko mi jest go w tym momencie nawet wyciągnąć. Jest bardzo delikatny, był strasznie świeży. Pamiętajcie, żeby kupować świeże ryby, świeże mięso, bo jest to bardzo ważne. Moje pstrągi tak wyglądają, są w świetnej formie. Teraz będę układał sobie moje warzywka. A w środek warzywka. Wygląda to przepięknie. Ja sobie tutaj pozwolę jeszcze urwać dwie gałązki rozmarynu świeżego. Dwie, dwie, trzy, żeby to wyglądało tutaj pięknie. Do tego jeszcze pietruszkę sobie tutaj damy na środek, na nasze warzywka. I oczywiście cytryna. Dajemy sobie tutaj jakieś 4 kawałeczki. Takie danie podajemy gościom. Pokażcie, jakim jesteście świetnymi kucharzami. Jeszcze gdzieś tam panowie złówcie te rybki dla dziewczyn. Życzę smacznego. Nara.